Cześć, nazywam się Paweł Kotwica.
Nazywam się Piotr Piłasiewicz. Witamy Was w Augustowskiej Miodosytni,
Na kursie Miodosytnika,
gdzie pokażemy Wam, jak z miodu pszczelego wykonać w pełni profesjonalny i legalny wprowadzony do obrotu miód pitny. Na tym kursie dowiecie się, jak w sposób w pełni legalny i praktyczny prowadzić produkcję miodu pitnego.
Przedstawimy wszystkie aspekty związane z założeniem własnej miodosytni, z przejściem procedur prawnych, z dostosowaniem lokalu, jak przygotować całą dokumentację związaną z prowadzeniem tej produkcji.
Przedstawimy Wam ustawy i rozporządzenia, które powinniście zapoznać i poznać przed przystąpieniem do zakładania miodosytni. Zaproponujemy sprzęt, który w warunkach rzemieślniczej produkcji sprawdza się dobrze w tego typu zakładach. Przedstawimy Wam praktyczne jego wykorzystanie, żeby przeprowadzić przez wszystkie aspekty związane z prowadzeniem pełni profesjonalnej miodosytni.
Na koniec opowiemy i przedstawimy też i poinstruujemy, w jaki sposób oceniać miody pitne, tak aby produkować je jak najlepszej jakości. Jakie walory powinien posiadać miód pitny, dobry miód pitny i jak takie miody pitne produkować.
Chcemy się z Wami podzielić w tym kursie doświadczeniem zebranym podczas 6 lat prowadzeniem profesjonalnej produkcji miodów pitnych w Augustowskiej Miodosytni.
Zapraszamy Was na ciekawą przygodę z miodami pitnymi.